Starodawna Wigilia nie stanowiła nigdy jedynie okazji do wieczornych ceremonii z jadłem i napitkiem w rolach głównych.
Trzeba podpala do tego pieca, bo nie ugotuje się ta kolacja.
Zawsze widziano w niej dzień pełen różnorakich, szczególnych znaczeń i zawsze miała ona coś z wielkiego widowiska, które acz kończyło się o północy ostatnimi, nieco może sennymi gloriami pasterki, to jednak zaczynało się już o świcie. W ogóle od przebiegu Wigilii miała wręcz zależeć cały tok nadchodzącego roku.
W Wigilię przed, już od samego świtania, wrzał przyspieszony, gorączkowy ruch. W chałupie uwijano się żwawo. Kobiety przyśpiewywały cichuśko i strzygły z papierów kolorowych one cudackie strzyżki, które czy na belkę, czy też na ramę obrazu nalepiały i widziały się przez to, jak pomalowane w żywe kolory, od których aż gra w oczach.
Ja chcę nożyczki znaleźć.
A gospodyni
Gdzie są? Jestem, ja mam czerwone.
z zakasanymi po ramiona rękawami miesiła w dzieży ciasto i przy matczynej pomocy piekła sztrucle tak długa, długachne, że widziały się jako te lepy w sadzie.
O, masz Ja chcę czerwone. To trzeba przeciąć? To trzeba wyciąć. Aj.
A zwijała się żywo, bo ciasto już kipiało i trzeba było wyrabiać bochenki.
Mamo, można to ciąć?
To poglądała na kuchnię, to zaglądała do placka z serem i miodem, któren wygrzewał się już pod pierzyną i czekał na piec, w którym buzował się tęgi ogień.
Nie ja, ja chcę.
Stasiek miał przykazane, aby pilnował ognia. Pilnuj ognia. I dokładał polan. Ale chwilę go ino widzieli i zaraz gdzieś się zapodział.
W każdej chałupie, zarówno u bogacza, jak i u komornika, tak i u tej biedoty ostatniej, przystrajano się i czekano z namaszczeniem, a wszędy stawiano w kącie od wschodu snop zboża. Okrywano ławy czy stoły płótnem bielonym, podścielano sianem i wyglądano oknami pierwszej gwiazdy.
Jakoś niewidne były zaraz z pierwszego wieczoru, jak to zwykle przy mrozie, bo skoro ostatnie zorze się dopalały, niebo zaczęło się zasnuwać jak, dym, jak gdyby dymami popiesinymi i całkiem zatapiało się w burościach. Dzieci dobrze byli przemarzli, bo stali na zwiadach przed gankiem, nim pierwszą gwiazdę uwidzieli. Jest! Jest!
Jest, jest!
Jest!
Trzeba wierzyć, że słowo ciałem się stało.
Kończyła się całodzienna głodówka, zaczynał się obiad, wieczerza, inaugurowana modlitwą czytaną przez gospodarza.
Jako to stała się nam nowina, Panna porodziła syna, aż w judejskiej ziemię, w Betlejem, nie bardzo podłym mieście, narodził się Pan w ubóstwie, na sianie, w stajni lichej, między bydlątkami, co w tej radosnej nocy cichej były mu bratami. A ta sama gwiazda, co i dzisiaj świeci, spłonęła wówczas dla tej świętej dzieciny i drogę wskazywała trzem królom, co chociaż pogany i czarne jako te sagany, a serca mieli czujące i z krajów dalekich, zza mórz nieprzejrzanych, zza gór srogich, przybiegli z darami, by prawdzie dać świadectwo.
Po modlitwie łamano się opłatkiem i składano życzenia. A chociaż głodni byli, bo to cały dzień o suchym chlebie, to pojadali wolno i godnie.
Żeby dobrze było.
Dobrze było i dobrze nam się wiodło.
Dużo szczęścia, radości i
Żeby
Wszystkiego najlepszego.
W czasie jedzenia nie wolno było odkładać łyżki, a jej upuszczenie na podłogę poczytywano za wyjątkową złą wróżbę, nawet zwiastuna śmierci danej osoby w nadchodzącym roku. U lasowiaków zachował się dawny zwyczaj zwany kolendą dla wilka, który miał udobruchać te dzikie zwierzęta, żeby szkód nie czyniły w obejściu. Stawiając talerz na parapecie i pukając w szybę, wołając:
Wilku, wilku, chodź zjedz grochu, żebyś nie przyszedł do nas ani tego roku.
Jeść należało dużo, żeby głód nie doskwierał w nadchodzącym roku. A co jedli? Różnie z tym bywało, ale miało być postne i na oleju konopnym albo rzepakowym przyrządzone. Był barszcz i ziemniaki, kapusta z grochem, kasza różnoraka, pierogi maszczone tłuszczem z cebulą i kompot z suszu.
To twoje? Tego czerwonego ci nalać?
Nie lejcie tego dzieciom.
Nie śmiej się. A wszystkich rozśmieszasz. Łyżka jeszcze, nie? Na pierogach. To nalewka jeszcze.
Czerwony się napisze, to nie. Ej, to nie jest barszcz chyba.
Po posiłku ze słomy snopów kręcili małe powrósła i wybiegłszy do sadu, owiązywali nimi drzewa owocowe w przekonaniu, że będą lepiej rodziły.
Do, do zwierząt pójdziemy.
Po Wilii udawano się także do stajni, by zanieść zwierzętom opłatek włożony najczęściej między dwie kromki chleba. W tę noc narodzenia i każde bydlątko rozumie człowieczą mowę i przemówić jest zdolne, że to między nimi Pan się narodził, bo ino bezgrzeszny zagadnie i ludzkim głosem odpowiedzą. Ruszyli wszyscy do obory, a Witek ze światłem przodem.
Na pasterkę trzeba iść.
No już się zbieramy, zbieramy się, zaraz idziemy.
Hej pasterze, do szopy, bo tam cud. Syn Boży w żłobie leży, by zbawić ludzki ród. Śpiewajcie, aniołowie, pasterze, grajcie mu. Kłaniajcie się królowie, nie zbudźcie go ze snu. Śpiewajcie, aniołowie.